Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, powrócił John Wick? Shaq nadal w sklepie. Skiny Marshmello to samo. Pooluch rybny nadal w sklepie. Snoop Dogg to samo. I mamy nową emotkę, czyli wrzuć na luz za pięćset. Tak się tutaj prezentuje. Zestaw onibi za tysiąc sto, jeśli mam jednego skina. Maniaczka za osiemset. Lisi ogień za osiemset. Szkarłatne Saj za sześćset. Ogniste kły za sześćset. Zestaw od ludzi i dal za tysiąc pięćset. Safari za tysiąc dwieście. Cepo ostrza za pięćset. Zestaw neutronowa naprawa za dwa i pół tysiąca. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma żadnego itema, kosztuje tysiąc osiemset. Kometa za tysiąc dwieście. Piła na patyku za osiemset. Poświata komety za pięćset. Zestaw mroczna ruby nadal w sklepie. Te skiny to samo. Zestaw pooluch rybny nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Sprzęt na festiwal nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Nie ma już dzisiaj piłkarek. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.